Cześć, siemano, z tej strony Noli, witam was w kolejnym odcinku z C S G O. Tym razem spotykamy się znowu w klimatach minecraftowych. Jeżeli ktoś nie wie, tutaj mamy przed sobą T N T Runa, fajna mapka na workshopie, podrzucę wam w opisie, jeżeli chcecie zagrać ze znajomymi. A propos znajomych, jest dzisiaj ze mną Daen, Soaks
Siemano.
Siemanko.
i Shine.
Siemanko.
I będziemy tutaj we czterech grać sobie właśnie na tym T N T Runie. Jeżeli ktoś nie wie, o co tutaj chodzi, to w skrócie. O, chodzimy po bloczkach i te bloczki się po prostu zapadają, jak pod nimi chodzimy i kto spadnie, ten przegrywa. E, Gramy ogólnie do trzech, wygra- do trzech y, punktów, więc jeżeli ktoś przeżyje trzy razy, po prostu zbiera trzy punkty, to wygrywa flip knife'a Dopplera, także jest o co, jest o co walczyć, jest o co grać i będziemy właśnie rysować i zaczynać.
Dobra, lecimy z wami, człowieku.
Easy.
Easy.
To, to jest easy, przecież ja robię
Easy montowane.
Tak, wiesz, że jesteś porobiony kumplu, nie?
was jak chcę.
No, pierwszy jestem, weź, weź.
Patrz, goni mnie, goni mnie.
A gdyby schab bez kości pani pokrajała,
Nie był.
Shen pierwszy pada, zobaczcie.
chciałabym.
Patrz, patrz, patrz co ja robię.
Nie, no ja co jeszcze weź, weź, weź.
Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, easy, easy.
Soaks spadł pierwszy.
Dobra, morda kapcie.
Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, dałem ty.
Zamknij pysk.
Dziękuję. Shine jest! I mówiłem, że wygram, najlepszy na świecie gracz easy.
Nolif, nie? Największe warzywo wygrało, ty.
Najgorzej.
Yeah.
Dobra, jak widzicie tam u góry, gdzie zrobię takie fajne podsumowanie, ja mam jeden punkt, te leszcze mają zero oczywiście.
Co to ma być? Nie, to jest oszukaństwo.
Nolif jest
No jest po
Ustawione.
za słaby.
prawej. No jest
Nolif za słaby.
Ustawione.
po prawej.
E, jestem mistrz.
Robimy go, robimy go wszyscy.
Nolif po prawej gdzie, gdzie, gdzie?
Dawajcie na niego. Który to jest on?
Dawać go.
Wszyscy zaraz focus, ale oni nie wiedzą, jedną ręką, patrzcie, jedną ręką.
Mon, mon, Montiren, Montiren go. Montiren.
Jedną ręką, jedną ręką, jedną ręką.
Ta jedną, jedną ręką.
Szybko klawiaturę, nasze klawiaturę i szybko na myszkę, ty.
Co powiedział?
Easy, chłopaki.
Zamykaj go.
Kto wygrał pierwszy?
Ja.
No Noli.
Ja pie...
<laughs>
Taki warzywniuk, ty. Rozumiesz to?
Ja.
Przecież to jest najlepszy skoczek na świecie.
Jak coś, to Sok sponsoruje nagrodę.
No.
Ta, no.
Dobra, dobra.
Nie!
Dobra, zamknij pysk.
Kurwa! Jak mogłem to przegrać?
Easy, easy chłopak.
Soaks. Jeżeli wam się ludziska odcinek podoba, zostawcie łapkę w górę, a na pewno nagramy tego więcej. E, poszukamy więcej ciekawych mapeczek z workshopu, bo ta jest na pewno zajebista.
Dawajcie lajki, dawajcie lajki. Nie żałujcie.
Na razie, jak widzicie, Shine i dałem tylko warzywa, bez punktów.
Montujemy batony. Batony.
Ta.
Ta, teraz was robię do trzech już.
Easy, jesteście chłopaki. Nie macie podjazdu. Dan lecisz, Dan lecisz, Dan lecisz.
To jest, to jest, to jest proste. To jest proste, tak jak...
No co ty? Bez podjazdu jesteś.
Bez podjazdu, weź.
Dobra, no, dobra.
O ty kurwa! Jak to się... Przeżył. Dobra, dałem easy.
No dobra.
Daj, łatwo, weź. Weź ty wyjdź już może, po co ty w ogóle tu grasz, ty? Ale się wpierdzieliłem w dupala. Yeah!
Nie!
Nie!
Easy, easy, easy,
Shine!
Największe
easy.
Nie!
warzywo.
Ja, ja już spadałem, ja już spadałem.
Jak to się stało? Wszyscy spadali.
Ja też spadłem.
Dobra, kolejna runda!
Ja, ja też spadłem.
Daen bez punktów!
Easy, easy.
Nie.
Easy.
Daen bez punktów! To się nagrywa.
Skitu.
Dobrze. Dobrze, dobrze, jedziemy, jedziemy. Nie możemy mu z punkta dać wyjść.
Ja, ja chciałbym...
Tak. On nie wyjdzie.
Dawajcie go, dawajcie gnoja.
Ej, jak Daen nie wyjdzie spoza punkta, to będzie do nas musiał mówić król przez cały tydzień.
Dobra, halo? Halo, cześć.
Chciałbym powiedzieć, że przed nagraniem wygrywałem wszystko.
Szaj. Ta, ha, ha, ha.
No, na, na próbach, jak ja wiesz, awczyłem i spadałem ciągle w dół, to, to no jasne, że wy.
Ta, co powiedział, co powiedział.
No gościu, gościu.
Każdy to widział, mam to nagrane, tam...
Easy było, tylko po prostu tam całą formę wystrzeliłem.
Człowieku. No.
Coś się zrzuca, ale że
O, o,
Dobra.
odwalił grzyba, nie?
ale chłopaki, chłopaki, uratuję, uratuję honor,
Coś się popsuło.
Dobra. Dawaj, Nolif.
chłopaki, uratuję honor.
Nie możesz tego zrobić. On jest za słaby, żeby zdobyć punkt.
A, mam fanbase, mam fanbase, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj go.
Prze easy jest, chłopaki.
Rób go do nich.
No co ty?
Nie, mogą się wybić!
Jak znowu?
Boże.
Nie! Okej, wszyscy mają po punkcie bliska, tak <laughs>
Wyrównana walka. <laughs> Gramy, gramy. No nie.
Nie, to może to after sceny, to after sceny, to after sceny.
Po co, po...
Jezu, co się stało przed chwilą, o Boże.
To jest.
Ty Shine, Godzilla z gry.
Dobra, dawajcie ty. Dobra, dawajcie, Dajan nie może wyjść z punkta znowu. Bo nie ma chyba, nie?
Ty, Dan, ty, bo on jeszcze to wygra, nie?
Nie. A wyszedł przecież już jo?
On jeszcze to wygra, Klos ma punkt.
Ja.
To wygram, czego easy.
Mówię ci, on to jeszcze wygra, nie?
No dobra, ale tu lag był, ty.
Bo to jest...
A ja nie.
Tala, o!
Co za numer jest?
No nie! Co to jest? To lag był!
Easy.
Co? No był lag. Restart, restart, restart.
Lag, ej! Ja, ja, ja za, za powtórzeniem rundy tutaj jestem.
Ja też, ja też.
Tak.
Dwa na dwa,
Także...
Ja nie.
Nie ma co, ale nie, przegrani, przegrani nie mają głosu, przegrani nie mają głosu.
a Nolif jest tutaj prowadzący, ma trzy głosy.
Nie słyszę was tam.
Restarcik, restarcik.
Nie słyszę.
O, patrz, Shine.
Nie słyszę was.
Weźcie. Ue, dobra!
O, dobra, popisał się!
Ja, dobrze, Shine, dobrze.
Ej, który to jest Shine?
Easy.
Focus Shine teraz, chłopaki, Focus
Tutaj jest,
Który też Shine, który też Shine?
Shine.
tutaj, widzę go, widzę go.
Kto? Tutaj, tutaj, gdzie on jest?
Który? No tutaj, tutaj, no super, dobra info.
W środku, no.
Dawajcie go, dawajcie go nawet.
A ten na środku, dobra. Dobra, tej.
Róbcie go tam.
To nie ja, to ja jestem klocu, zamego oś mnie, kurwa!
Fajna, Bartek.
Dobrze, Sox.
O nie, dawaj, który to jest on?
Dobrze, Sox.
Który to jest on?
Tu lata człowiek obok mnie.
No tu lata, okej.
Obok mnie lata, <laughs> kurwa, to jest najlepsze info, ty.
No bo jak mam mu powiedzieć, no?
Info od Boga.
Jakbyśmy grali w H jeden, to bym mu powiedział. No nie rób mnie, idioto.
Robię was. Robię was.
Sox to jest idiota, tam robi mnie, nie? Dobra, dobra.
O nie.
Nie, no Shine to wygra, to jest... Nie! Jest! Jest!
Easy, easy, ale skupienie, full focus,
O!
No i...
my friend.
Dobra, witam was w rundzie finałowej, możliwe,
After sceny daj.
Runda finałowa.
że finałowej. Możliwe, że finałowej.
Yy, ostatni raz wygrałem. Nie zaliczyło się, nie zaliczyło się.
Nie wygrałeś nic. Nic nie wygrałeś. Że nic nie wygrałeś.
Co, co ty wiesz w ogóle?
Było na taśmie.
Co ty wiesz o zabijaniu?
O, powiem tak, nikt nic byś nie wygrał, jakbym ci zaliczył tą rundę, którą wpadłeś w przepaść na samym starcie, także tu powinieneś mi dziękować, a nie się pluć
O dobra,
Weźcie,
jeszcze idzie.
kurwa.
dobra.
Easy, easy.
Gościu, ty.
Dobra, easy.
Soxito leci po wygraną, chłopaki.
Dawaj, rób go. No lip.
Rób go, róbcie go tam.
Soxy to mam blit.
No lip musisz.
Człowieku, easy to jest. To jest easy, człowieku, przecież.
Mam lipę, musisz go robić. O, u! Ale porobił go raz ty, ale jestem... Łe, to dobra.
Spadł. Nie, no weź go, rób go, bo on wygra. Rób go.
Nie wygra, bo ma lipę już.
Hmm.
Dobra,
Tak
Lipa!
dobra, dobra.
jest, tak jest!
Ja.
No niestety, ludziska, czasami życie jest niesprawiedliwe, niestety.
Tak.
Wiadomo, że ja jestem najlepszy, ja powinienem wygrać.
Easy, easy.
Zresztą, tak jak powiedziało wiele osób kiedyś, jak mnie hejtowało w wielkich dramach, mówili, że y, moi widzowie uznają mnie za Boga, także przepraszam, że was wszystkich zawiodłem.
Łatwo, jestem waszym bogiem, bo dziś.
Y, a dziś niestety Soaks zrobił to, co robi najlepiej, czyli skacze. Tylko że nie po wackach tym razem. Takim miłym akcentem postanowiłem się pożegnać
He, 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 he.
Ej, chciałem powiedzieć, że wygrałem, wygrałem.
z wami. Do zobaczenia, trzymajcie się.
No nie słuchajcie go. Do zobaczenia, do widzenia. Jedynie D N,
Narka, narka, zostawiajcie lajki.
Pierwszy raz wygrałem, wygrałem pierwszy raz.
D... O, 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 zostawiacie.
Dajcie lajki, dajcie.
Zosta... No, dobra, do...
Zostawiajcie lajki i suby.
dobra.
Komentujcie, komentujcie.
Do zobaczenia. Jeżeli będzie bardzo dużo lajków, to nagramy kolejny odcinek.
I sok znowu was pociśnie? Nara.